Ja się zastanawiam, ile razy będziecie słyszeć te skrzypiące łóżko w trakcie filmu. Hejka wszystkim, ja jestem Zuzia i witam Was serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Bardzo dziwnie mi się tak tutaj siedzi i do Was mówi, bo raczej na moim kanale nie pojawiają się takie filmiki siedzone, gadane. Ale dzisiaj postanowiłam taki nagrać. Słuchajcie, już od jakiegoś czasu jestem w swoim życiu dużo szczęśliwsza, dużo spokojniejsza, nie stresuję się już tak wszystkim jak kiedyś, chociaż dalej nad tym pracuję. Jest tak poniekąd dlatego, że wprowadziłam w swoje życie pewne zmiany i chciałabym właśnie w tym filmie powiedzieć Wam, co takiego zrobiłam, jak do tego doszłam. Dalej nad sobą pracuję. To nie jest tak, że wszystko przychodzi łatwo i szybko, ale bardzo wiele zależy od nas samych, od naszego sposobu myślenia i nie ma co zwlekać tak naprawdę, trzeba działać, czas ucieka, życie jest krótkie i myślę, że każdy z nas chce być szczęśliwy w życiu. Więc przychodzę do Was z pięcioma radami. Myślę, że te pięć rad to są takie najważniejsze punkty, to jest taka podstawa, której warto się trzymać. I bez przedłużania zaczynamy od pierwszego punktu, czyli znajdź cel. Znalezienie celu w życiu jest bardzo ważne, ale mi tutaj nie chodzi właściwie o taki cel, jeden główny cel, chociaż taki też jest bardzo dobrze mieć, tylko że one często się rozsypują, takie cele w trakcie życia naszego. Każdy z nas dorasta i zmieniają się priorytety w życiu, więc taki duży cel też może się zmienić po prostu. Dlatego warto jest właśnie znaleźć kilka tych celi, nie muszą to być duże cele, to może być na przykład ukończenie szkoły z daną średnią, albo przeczytanie danej ilości książek w ciągu na przykład miesiąca albo w ciągu roku. Może to być nawet uprawianie sportu daną ilość razy w tygodniu, tylko ważne jest tutaj, żeby ten cel był bardzo konkretnie postawiony. To nie może być po prostu, że czytać więcej, czy ćwiczyć więcej, bo ile to jest więcej? Nie wiadomo, ile to jest więcej, więc jeżeli właśnie sobie postawicie taki cel, to nie będziecie się go trzymać. Cele trzeba stawiać konkretne, żebyśmy wiedzieli, do czego dążymy i żeby też za jakiś czas móc się cofnąć w przeszłość i sprawdzić, czy udało nam się spełnić ten cel. I też zauważcie, że ja nie używam słowa marzenia. Nie wiem, czy tylko mi, ale te marzenia kojarzą się z czymś takim nieosiągalnym, trudnym do zdobycia, z czymś wręcz niemożliwym. A tak naprawdę no nie ma nic niemożliwego. Możemy osiągnąć wszystko, co tylko chcemy, jeżeli tylko w to uwierzymy i z takim pozytywnym nastawieniem będziemy do tego dążyć. No, dlatego właśnie nie używam tego słowa marzenia, bo one tak nie najlepiej się wpasowują tutaj w ten kontekst. W drugim punkcie chciałabym zawrzeć te pozytywne myślenie, chociaż pozytywne myślenie to też jest taki oddzielny temat, bardzo szeroki. Być może nagram kiedyś filmik o tym, jak pozytywne myślenie też zmieniło moje <laughs> życie poniekąd. Ale te pozytywne myślenie jest naprawdę ważne, żeby osiągnąć tę pełnię szczęścia, pełnię spokoju.
Więc powiedzmy, że drugą radą będzie właśnie pozytywne myślenie i nieużalanie się nad sobą. Te nieużalanie się nad sobą może być trochę kontrowersyjne, ale już wyjaśniam, o co mi chodzi. Ja rozumiem, że każdy ma czasem gorsze dni, jesteśmy tylko ludźmi i na pewno każdy z nas potrzebuje się czasami wyżalić, wyrzucić z siebie te negatywne emocje. To jest bardzo potrzebne oczywiście, ale nie można z tym przesadzać. Takie ciągłe myślenie, jak to jest nam źle w życiu, co nam nie odpowiada, jak jesteśmy nieszczęśliwi, że w ogóle wszystko obróciło się przeciwko nam, jest strasznie niezdrowe, takie dołujące, blokujące. To blokuje od takiego aktywnego życia, w którym to wy przecież macie kontrolę. Lepiej po prostu przejąć te stery, zacząć działać, żyć po prostu i zmierzać do tych wyznaczonych sobie celów, co wiąże się z punktem pierwszym. Jeżeli nie czujecie tej kontroli nad swoim życiem, to warto pomyśleć, dlaczego właściwie tak jest, gdzie leży ten problem. I wydaje mi się, że w większości przypadków chodzi o brak pasji, brak swojego zainteresowania, albo znowu ten brak celu. Ja zawsze miałam ten problem braku pasji. Czułam, że jestem w wielu rzeczach dobra, ale w niczym tak naprawdę dobra. I wydaje mi się, że wiele osób ma taki problem. Kiedyś nie miałam takiego hobby, któremu chciałabym poświęcać cały mój wolny czas i po prostu szukałam. <laughs> Szukałam jakiegoś hobby. Próbowałam różnych rzeczy i też wracałam do niektórych rzeczy, bo wiadomo, też na różnych etapach życia różne rzeczy się nam podobają. <laughs> Dlatego warto próbować nawet po kilka razy. No i dzięki temu przekonałam się chociażby do czytania książek, których kiedyś bardzo nie lubiłam. Wróciłam też do nagrywania na YouTubie, bo przecież mój kanał jest założony od drugiej gimnazjum. Miałam później bardzo długą przerwę od nagrywania i wróciłam w drugiej liceum. I to jest obecnie taka moja największa pasja, której poświęcam cały mój czas i każdemu życzę znalezienia takiej pasji. Tyle, że no ona sama się nie znajdzie, po prostu musicie wytrwale szukać. W kolejnym punkcie, już czwartym, chciałabym się skupić na zdrowym odżywianiu. Jeżeli chodzi o zdrowe odżywianie, no to wiem, że każdy ma zupełnie inną definicję tego. <laughs> Według mnie jedzenie zdrowo to nie musi być od razu liczenie kalorii, czy eliminowanie z życia wszystkich fast foodów i wszystkich niezdrowych rzeczy. Nie ma w tym nic złego, absolutnie, ale taki styl życia wydaje mi się, że po prostu nie jest dla każdego. Ja nie wyobrażam sobie teraz zrezygnować po prostu ze wszystkich fast foodów. No, myślę, że nie dałabym rady. Fizycznie nie miałabym z tym problemu, ale po prostu moja psychika by zwariowała, bo miałabym tak straszną ochotę na przykład na chipsy, a w głowie bym sobie tego zabraniała. No i po co? Po co stawiać takie ograniczenia? Jedzenie zdrowo to przede wszystkim brak skrajności w jedną, jak i w drugą stronę. Czasem to, co jemy, nie zawsze jest zdrowe dla naszego organizmu, ale jest zdrowe dla naszej psychiki, tak jak wcześniej już o niej wspomniałam. Jedzenie po prostu powinno być przyjemnością, chociaż to sformułowanie też może być gubiące, bo dla jednego przyjemnością jest codziennie jedzenie sałatek i warzyw, a dla drugiego chodzenie codziennie do McDonalda. Ale po prostu zachowajmy Złoty środek. <laughs> To jest taka zasada, złoty środek w jedzeniu. Nie popadajmy w skrajności, jedzmy tak, żeby czuć się dobrze, nie ma co stawiać sobie niepotrzebnych ograniczeń. Ja nie jestem zwyczajna tak dużo gadać. Ja na ogół dużo gadam, ale tak, żeby gadać non stop, non stop, to jest już dla mnie too much. Ostatni już piąty punkt to jest, słuchajcie, czas dla siebie. Każdego dnia powinniście znaleźć chociaż chwilę na coś, co sprawi Wam przyjemność. I oczywiście takich chwil w ciągu dnia może być wiele, bo różne rzeczy sprawiają nam przyjemności. Chcę się tutaj jednak skupić na takim czasie dla samego siebie. Może to być na przykład czas poświęcony na samorozwój, czytanie książek, albo nawet jakieś domowe spa, albo chociażby leżenie do góry brzuchem i odpoczynek taki w ciszy z własnymi myślami. To też na pewno będzie zależało od tego, na co będziecie mieli ochotę danego dnia i też warto codziennie robić troszeczkę coś innego, żeby nie popaść w jakąś niezdrową rutynę. Podkreślam niezdrową, bo rutyna nie musi być wcale zła, oczywiście. Teraz, kiedy to nagrywam, są wakacje. Jeżeli macie wakacje, to znalezienie takiego czasu dla siebie na pewno nie jest trudne. Jednak trochę trudniej się robi w momencie, gdy ktoś chodzi do pracy albo uczy się w szkole, chodzi na zajęcia. Wtedy już bardzo łatwo jest popaść w taką niezdrową rutynę, w taki tryb życia, który nie do końca nam odpowiada. Ciężko jest uniknąć rutyny samej w sobie, jeżeli się pracuje i chodzi do szkoły, ale warto w tą swoją rutynę właśnie wpisać ten czas dla siebie. Ten czas dla siebie to ma być takie urozmaicenie każdego dnia, coś miłego, taki dobry uczynek od Was dla Was. <laughs> I to już moje wszystkie pięć rad. Myślę, że no mogłabym ich znaleźć więcej, ale podejrzewam, że wszystkie opierałyby się na tych pięciu, które zawarłam już w tym filmie. Napiszcie mi w komentarzach, jakie są Wasze sposoby na bycie szczęśliwym i co sprawia Wam największą przyjemność. Ja czytam i odpisuję na wszystkie komentarze, nie jest ich wiele, może to dlatego właśnie udaje mi się <laughs> przeczytać wszystkie. Zostawcie łapkę w górę, możecie mnie też zasubskrybować, żeby być ze wszystkim na bieżąco, a tymczasem żegnam się z Wami i do zobaczenia w następnym filmie. Na razie!